Najgorszy premier Polski III RP, najgorszy minister nauki III RP, najlepszy polityk III RP, najgorszy minister obrony narodowej III RP. Najgorszy minister nauki to Barbara Nowacka, dostaje jedynkę za nieprzygotowanie do przedmiotu, do edukacji zdrowotnej, przekonać lewaków, głosowali na PSL, Lewicę i na Platformę. Najgorszy premier historii III RP to jest Donald Tusk. Dostaje 1. Niestety, panie premierze, pato premierze, nie przekonałem pana do opuszczenia Polski. Teraz przekonam, że pójdziesz do więzienia na 25 lat. Może 2-3 lata. Najgorszy minister obrony narodowej to Kamys. Dostaje 1. Niestety. Nie niestety. Fajnie. Najlepszy polityk na świecie. W Polsce. Przepraszam. Dostaje Sławomir Mentzen siódemkę. Gratuluję Sławomirze Mentzen. Ja jestem w Młodzieżówce Nowej Nadziei. To jest kanał Prawda o Polityce. Edukacja zdrowotna. Będą jutro edukacja zdrowotna. Bez przeklinania. Wspieram opozycję, krytykuję rząd Donalda Tuska. Co mam powiedzieć? Interesuję się piłką. Jutro wyjaśnię, kim ja jestem, kim byłem, kim w przyszłości będę. Zobaczymy się na kanale o 12, może o 10. Nara, widzowie.